Dzień dobry. Jako że jesteśmy już po wyborach, to powinienem Wam powiedzieć, że wybrałem Mazdę. Ale to nie jest prawda, ponieważ Mazdę tylko wywoskowałem. Chciałbym Wam teraz pokazać, jak to woskowanie wyszło, że tego wosku jest no, odrobinę więcej, przy czym nie mówię o grubości, bardziej o powierzchni tego samochodu, ponieważ no, wywoskowane jest w tym momencie wszystko, co wywoskowane być powinno, a nie tylko rzeczy, które losowo gdzieś wpadły pod pistolet. Tutaj mamy jeszcze masy, tak jak wspominałem, zrobimy masami całe progi. Są zrobione tutaj od początku do końca, jak również masą, tutaj są zamknięte szczeliny, które tam się gdzieś pojawiały. No i masą są też zrobione tylne nadkola. Ja spróbuję Wam to tak może pokazać. O, ten rant tylnego nadkola, tam gdzie nie do końca te nadkola sięgają, plastikowe, gdzie te wszystkie osłony nie osłaniają. No bo tam jest dość taki newralgiczny i dość też ryzykowny punkt, jeśli chodzi o zaczątki korozji. Co do Mazdy dalej, no to przednie zawieszenie, przednie kielichy też do samej góry, ranty błotników. Tutaj przednia belka, no przedni pas nie, ponieważ ten cały element jest plastikowy, ale już tutaj jak najbardziej plastikowy nie jest, w związku z czym została ta poprzeczka wywoskowana. Tutaj też od spodu, no pod maską mamy też wywoskowane całe podszybie, całe kielichy. Tak Wam to chciałem trochę przybliżyć. Ja tak obchodzę tą Mazdę dookoła, ale tutaj jest, że tak powiem, powód tego obchodzenia, a ten powód wygląda tak. Tu mamy wszystkie osłony z Mazdy podwoziowe, wydechowe, w związku z czym gdzieś to wszystko się też musi dosuszać. No i tak nam Mazda wygląda. Bierzemy się pomału za montaż. To już mamy przeschnięte, można to już spokojnie dotykać, już się tutaj nic nie klei, nie przylepia. Więc możemy spokojnie brać się za montowanie tego całego podwozia. No jak skończymy, to Wam nakręcę taki filmik już podsumowujący. A póki co, no to wyszło jak wyszło.